Siema, tu pl i dzisiaj zagram sobie gameplaya lekkiego i trochę informacji podam o mojej nowej serii z Probes vs Zealot 2. No, gościu tutaj też idzie. A, wziął. Więc tak. Będę nakręcał serię z Probes vs Zealot, jak się gra. Nie, dobra, nie jak się gra, tylko jak... Jeszcze trochę. Chcę postawić tutaj generator, a to nie jest mądre, bo czemu nie? Bo wtedy będę miał nerfa. Dobra. No i dobra. Trochę opowiem o tej serii. To będzie seria o tym. O, on sobie uciekł. No dobra. To będzie seria, już mówię, gdzie będę nakręcał filmiki, jak ja gram, i nazwę tą serię. O, dobra, to jest nubem. Nazwę tą serię Droga do S30, bo wtedy mam już S10 i teraz zbieram do S30, 25 level i będę szedł do S30 i będę tak sobie grał, to będzie takie gameplay. Dobra. Już tutaj zobaczymy sobie. Aha, czyli jako jedyny <laughs> jestem. Spoko, spoko, jako jedyny jestem SM. Czyli no, nubki. No to 2, no to 2, no to 2, no to 3, 3, no to 3. Aha, dobra. No dobra. Nie będzie aż tak źle. Gdzie czwórkę rozbieram w ogóle. Jak widzę, to nikt nie ma jeszcze czwórki. No to... No dobra, czyli gram po prostu sobie z nubkami. Czemu nie? Zawsze tak lepiej się gra, bo zawsze jesteś z przodu nich. Prawie zawsze w każdym razie. A kto tu jest drugi najlepszy? Tu jest drugi najlepszy niebieski. Jasne. On. To jest akurat ciekawe, bo on gra to dwójkę. Dobra. To jest strategia, którą używają prawie wszyscy gracze. No ci wszyscy ci dobrzy gracze, którzy grają w tego. O, zobacz, jest taki zły. No, w Probes Zealot. Budujecie generatora piątki, generator piątki robicie market, walla, zawsze kiedy robicie ninja. I ulepszacie na underground.
Dobra, jest.
Mutation complete. We require more Vespene gas.
Co już tak jest dużo, no, not Vespene. Ale jestem przyzwyczajony, że ciągle tak, ciągle robię tak.
We require more Vespene gas.
No, że sądziło. Ale wiem to, że to może być wkurzające, więc tego nie będę robił. W każdym razie spróbuję, dobra, tutaj zrobię walla. Po to, żeby mieć wizję, bo widzicie, pułapka to musisz tu stać, żeby mieć wizję, a wall to sam. Czyli zawsze przydatne.
We require more
Aha, dobra, już tutaj. Macie granatowa szóstkę już. Robicie, sprzedajecie market, który kupujecie ten, który mnie kosztuje. I ja kupuję 64 minerały. Tutaj się kupuje, sprzedaje się w 10, ile to tu jest, ile kosztują. Dobra, nie będę tylko klikał, jestem strasznie przyzwyczajony. Nie, oni nie są tacy źli. Ten tutaj też nie jest aż taki zły. Dobra. Przy okazji tu zrobię turety. Żeby nie było feeda, jak Zealot przyjdzie. Oczywiście potrzebuję tu czwórkę. Dobra. Widać już z góry, że wygraliśmy. Chyba że będzie pisał jakiś wielki feed. Chociaż tutaj nigdzie nie widzę, żeby ktoś źle robił. Oni tylko są troszeczkę z tyłu, dlatego zrobili turety. A, jeżeli Zealot was nie znalazł. No tu już jest feed. Dobra. Jeżeli was nie znalazł, to po co nie róbcie turetów? Możecie zrobić jedynki sobie, mieć je na hotkeyu. I no. Tak sobie grać. No bo mamy już ten wszystko. Tutaj gościu też bez sensu zrobił dwa Maudery, co nie są potrzebne. Możecie mieć dwójki, ale to tak trochę zżera. I zresztą używam tej kampy tutaj, tej albo tej na przykład. Tutaj czasami idę, tu czasami idę, tu czasami idę, tu czasami idę, tu czasami idę. Nie, po prostu dosyć blisko. Dosyć blisko tego. Baba, mamy ja to siódemkę. Robię tak, niszczę walla. Buduję go od nowa. Pewnie pytacie się czemu. Za chwilę wam pokażę. Tutaj tylko proszę przez wygasać. Dobra. No to. Dobra. Czemu tak robię? Za chwilę zobaczycie. Jak mi się naładuje kolejna teleportacja.
Ulepszę, bo Zealot może przyjść. Dobra, już mam ten. Więc mogę zrobić tak. I tepać się. Dobra, czemu tak zrobiłem? Bo teraz, kiedy będzie Zealot. Czekaj, wezmę. Nie blokują. Dobra. Żeby mnie nie zabił.
Our allies' base is threatened.
Dobra, tu pójdziemy tam. Dobra, może być.
We require more Vespene gas.
Dobra, mam dwóch profesjonalów. O, oczywiście. Mam dwóch profesjonalów, więc co robię? Idę tutaj. Dobra, to pójdzie już sam. I potrzebuję pewnie go jedynkę. Zawsze tak robię, robię tu blinka, robię ten, na golda jakiegoś tam wrzucam. No i już. Bo te jeden personal bierze 1 na sekundę minerał, a tutaj będzie, tutaj na raz będą brali 4, bo gold daje plus 1 minerał więcej. To zawsze jest, no, to jest dwa razy więcej niż normalnie powinni dawać. Dobra, mega 1. I tu możemy oczywiście też sprzedać minerały. Zawsze kiedy ja tu kiedy mam 160 sprzedaję. Powoli. Żeby sprzedać za dużo. Zealot jest sfidowany, nie wiem w jaki sposób. Czemu jest tak dużo? Nie, muszę go chyba wyrzucić, sorry. Ale strasznie fidujesz. Zresztą ja też ulepszę już te swoje. No oczywiście nie wyrzucę go, bo tak to jest. No bo potrzebuję 128, no. I to już mam. No dobra. Mega ład ten. <laughs> Mówię, że ja, dobra. No dobra, dobra, dobra. Nie będę się z nim sprzeczał. Myśli, że próbuję robić to strasznie, no, dobrze. Dobra, jeżeli widzicie już. No patrz.
Piszę GG. Zealot jest głupi, bo mu zwalił rzeczy, więc tam nie będzie miał w ogóle feeda. No go zostawił. No, przynajmniej dobry zealot. Ale nie, teraz jednak dostał takiego feeda, więc no. Dobrze. Jeszcze na ten, żeby było od razu. Siódemka, dziewiątka, ósemka, siódemka. Oni pewnie są z tyłu? Nie, nie, dobra, dobrze, że idą dwie siódemki. Z nami nie jest tak dobrze, no dobra. Dobra, to ja to zrobię. No dobra, pokażę wam coś.
Ready to work. Ready to work. Ready to work. Our allies' base is threatened.
Co ja teraz robię? Ja teraz...
Will do.
No. To ja ich biorę po mapie. Żeby chwilę zobaczcie czemu. <laughs> GG. Napisałem to już przedtem.
Mutation complete.
Ech, dobra. Dobra, jest maksymalny. Jak jest maksymalny, to robimy, pozwalamy walla i robimy nam, to zależy, jakiego ma damage'a ten zelot. Zazwyczaj ma, no, zazwyczaj jeżeli jest poniżej SM, to musimy zrobić mega jedynkę. Jeżeli jest powyżej, to dwójka. Dobra, i teraz mamy widok, co w ogóle robi zelot. Dlatego ich zostawiam, żeby widzieć, co robi. O, czerwony wyszedł, aha, czyli on, dobra, spoko. I co te, jeżeli mamy aż tak dużo gazu, to... No dobra, dobra. Nie jest źle, ale też nie jest dobrze. I tak jak mamy tak dużo gazu, to wtedy może być, możemy sobie zrobić ultra.
We require
Nie opłaca się dużo masterów. Już mówię. Ten robi to nawet jeżeli dobra, nie ma tego. Dwie dziewiątki, nieźle, już trójkę robią. No, już znowu też idzie.
Go ahead. In the rear with the gear.
No dobra, już idzie ultra. Tak jak jestem, jeśli mam już ultra, to chcę być bardziej bezpieczny, więc zrobimy koło dwójkę.
SCV ready.
Nie ulepszę trochę przed.
Mutation. Our allies' base is threatened.
Dobra.
Mutation complete.
Dobra, już sam idzie w górę, dobra. Spoko. Wyrównam minerały, żeby było. No dobra, co dalej? Nie, nie ma GG. Jeszcze nie. Jeszcze nie ma, mówię ci. Dobra. Czemu nie ma GG? Bo zrobię to.
Our allies' base is threatened.
Okej, run. Tu już nie wygląda to za fajnie. Ale muszę dostać szybko drugiego ultrala. Dobra, patrzymy, co on tu ma. Kupił se. LOL, leżycie. No, wiedziałem. Dobra, nie jest taki dobry, jak przypuszczałem na szczęście.
Our allies' base is threatened. Mutation complete.
Dobra, tu trochę sfailował, bo no. O, gato nie sprzeda. O, to go zaboli w ekonomii.
Our allies' base is threatened. Mutation complete. Mutation complete. Mutation complete.
Ulepszę, ulepszę.